Witam Was serdecznie, z tej strony Tadek Duch. Pozdrawiam Was z Bałtyku. Właśnie żeglujemy wzdłuż polskiego wybrzeża w okolicach na wysokości Kołobrzegu. Mamy 2 do 3 Beauforta, idziemy pod pełnymi żaglami, ponad 5 węzłów. Morze jest zafalowane, fala do około pół metra, więc można powiedzieć, że jest prawie płasko. Jak widzicie, jest słonecznie, przyjemnie, ciepło. 2 września, jest naprawdę ciepło, jest miło. Ale Bałtyk nie zawsze tak wygląda i nie zawsze można wyjść na pokład jachtu na Bałtyku tak ubranym jak ja teraz, w krótkich spodenkach, w czapeczce i w krótkim rękawku. Właśnie dlatego, że ta pogoda na Bałtyku jest bardzo dynamiczna, to trzeba się specyficznie przygotować do takiego wyjazdu na pokład jachtu, którym będziecie żeglować po akwenie Bałtyku. I o tym będzie ten materiał. Co ze sobą zabrać, żeglując właśnie i wybierając się w rejs po Bałtyku. Pierwsza rzecz to trzeba sobie uświadomić, co nas na takim morzu czeka. To są takie, ja bym to powiedział, trzy główne kwestie. Są warunki meteorologiczne, zafalowanie, po części wiążące się z warunkami meteorologicznymi, no i bytowanie na małej przestrzeni przez kilka czy kilkanaście dni razem z innymi osobami. To, co jest związane z warunkami meteorologicznymi na Bałtyku, to przede wszystkim w jaki sposób się ubrać i co ze sobą zabrać, wybierając się na taki rejs pełnomorski. Przede wszystkim, jeśli chodzi o ubranie, to zacznijmy od tego, co nam daje ciepło. To termiczna bielizna, czapka na uszy, rękawiczki, które nas mają chronić przed zimnem, ale również taka czapka, która dziś w tym momencie chroni mnie przed słońcem, ale żeglując tu za 8-10 godzin, kiedy to słońce zajdzie, temperatura spadnie, będzie mi potrzebna czapka już na uszy, gdzie będzie cieplej. Oprócz tego krem, żeby się wysmarować nos, uszy, twarz, żeby się nie spalić, kiedy przyjdzie nam żeglować kilka czy kilkanaście godzin w takim słońcu. Musi być ciepła bielizna termiczna z krótkim lub z długim rękawkiem na górę i na dół. Muszą być dobre polarowe bluzy i miękkie spodnie dresowe, które założycie pod sztormiak, nie jeansowe. Oprócz tego powinien być sztormiak. Taki prawdziwy morski sztormiak składający się z kompletu kurtki i ze spodni. Sztormiak, który będzie miał bardzo wysoki kołnierz i będzie Was chronił przed właśnie padającym deszczem czy wiatrem. Ten kołnierz tego sztormiaka będzie tak wysoki, że będzie sięgał aż powyżej uszu.
Takie sztormiaki możecie u nas na czas rejsu dostać. Nie musicie ich ze sobą zabierać. Jeżeli pierwszy raz wybierasz się na morze, nie wiesz, jaki sztormiak kupić, nie przejmuj się tym, zatelefonuj do nas albo zaznacz w rezerwacji, że chcesz taki sztormiak mieć udostępniony na czas rejsu, przygotujemy go dla Ciebie. Mamy takie sztormiaki w wersji męskiej i w wersji damskiej, trochę inaczej już wykrojone. Czerwone, niebieskie, różnego rodzaju kolorów i rozmiarów przede wszystkim. Istotną kwestią są okulary przeciwsłoneczne. Nawet w rejsach jesiennych czy w rejsach wiosennych, kiedy tego słońca nie ma dużo, ale te okulary, one w tej chwili nie chronią mnie przed słońcem, bo przed słońcem chroni mnie ten daszek. Te okulary chronią mnie przed poblaskiem od wody, który jest bardzo, bardzo jaskrawym, odbija ten poblask od wody, to woda odbija bardzo takie ostre światło. Jakby tak żeglować bez tych okularów i mieć na przykład kurs na ten poblask od wody, to po godzinie, po dwóch te oczy mogą boleć. Kolejna kwestia to obuwie. Obuwie na jacht musi być oczywiście wodoszczelne, ciepłe, ale musi być również na miękkiej podeszwie i na białej podeszwie, aby nie zniszczyć tu pokładu, na miękkiej gumowej podeszwie po to, aby było przyczepne. Obuwie, co ze sobą zabrać? Popularne gumiaki, zawsze o rozmiar czy dwa większe, żeby można było jeszcze ubrać ciepłą skarpetę. Oprócz tego ja sam osobiście bardzo dużo żegluję w takich butach do kostki, które mają jasną podeszwę, ale mają membranę, na przykład goreteksową, żeby dalej były wodoszczelne. Czasami na morzu mrzy, bryzga fala i nie jest tej wody dużo i w tych gumowcach przestać całą wachtę 3 czy 4 godziny też nie jest wygodnie, ja jestem tego świadom. To niech będą te buty do kostki, zarzucicie na nie nogawkę od sztormiaka, ale te buty dobrze by było, żeby miały membranę przeciwdeszczową. Co jeszcze z ubrania? Ciepłe skarpety. Ciepłe skarpety i dobrze też, żeby to były takie z bawełny i z takiego materiału jak termiczna bielizna. To tak pokrótce to, co należy zabrać, wybierając się na rejs pełnomorski w kontekście ubrania. No i przydałyby się komplety na zmianę, tak? Szczególnie bielizny i skarpet i tak dalej. To jest kwestia śpiwora. Jeżeli chcecie przyjechać tu na rejs i korzystać z własnego śpiwora, no to trzeba go ze sobą zabrać. Już wy wiecie, jaki wam najbardziej pasuje, ale dobrze by było, żeby on był też na niskie temperatury. Jeśli nie chcecie brać ze sobą śpiworu, nie ma problemu, na pokładzie może tu czekać na Was komplet świeżej, czystej pościeli razem z ręcznikiem. Wszystko to dostaniecie zapakowane w jedną torbę i będzie to na czas rejsu dla Was do użytku. Tak więc sztormiaka, który pewnie zajmuje pół bagażu, a który trzeba ze sobą zabrać, nieważne czy wybierasz się na rejs tylko weekendowy czy tygodniowy, I śpiwora, który zajmuje drugą połowę bagażu bardzo często, nie musicie ze sobą zabierać, wybierając się tutaj na rejs po morzu razem z nami. Kolejna bardzo ważna kwestia to jest kwestia choroby morskiej i jej świadomość. Dlaczego mówię o chorobie morskiej? Będziecie przeszkoleni, w jaki sposób się zachowywać, kiedy będziecie się źle czuli. Sternik wam powie, jakich zachowań unikać, gdzie to może przejść i tak dalej. Ale bardzo często zdarza się, że wy sami przywozicie ze sobą jakieś cuda, cudeńka, które zażywacie podczas żeglowania, żeby zneutralizować te skutki choroby morskiej. Z chorobą morską i w kontekście tego, co należy ze sobą zabrać, wiąże się użycie jakichś leków, lekarstw, tabletek i tak dalej. Więc gdybyście sami mieli jakieś środki, które macie od znajomych, które wam polecili i powiedzieli, że one się sprawdzają, weź to ze sobą na rejs pełnomorski, będzie fajnie, pomoże ci, nie będziesz w ogóle chorował, to koniecznie o tym poinformujcie sternika. Bo ja nie wiem, czy to będzie Aviomarin, a koniecznie ja chcę wtedy o tym wiedzieć, bo Aviomarin generalnie działa na zasadzie otępienia, opóźnia działanie waszego błędnika. Jeżeli ktoś taki Aviomarin weźmie, to ja chcę wiedzieć, że ktoś wziął. Nie wiem, czy to będą zwykłe landrynki, które będą o smaku imbiru, bo imbir pomaga na chorobę morską. Jeżeli to będą zwykłe landrynki, nie ma problemu. Nie musicie mnie o tym informować. Jeżeli to będą landrynki imbirowe, kolejna rzecz, jaką można zabrać. Jeżeli to będą jakieś plasterki, które naklejacie sobie na nadgarstek, na pępek, bo ludzie różne rzeczy wymyślają, to sobie je naklejajcie. Ale jeżeli to będzie jakaś chemia w cudzysłowie, jakieś tabletki, jakiś aviomarin, potrzebuję o tym wiedzieć. To akcesoria, jakie możesz ze sobą zabrać na rejs pełnomorski, które mogą okazać się przydatne dla Ciebie. Na pewno zawsze jakaś latarka. My mamy na jachcie latarkę, żeby była jasność, ale gdybyś chciał mieć własną, proszę bardzo. Być może kubek jakiś termiczny, tak? Z którego chciałbyś tylko ty korzystać. Mamy kilka kubków termicznych, które są dostępne na pokładzie, ale gdybyś chciał mieć własny, zabierz ze sobą taki kubek termiczny. Zabierz ze sobą swój patent żeglarski. Wiele osób, które pływają po morzu, szczególnie tych bardziej doświadczonych, które pływają na różnych akwenach i które przypływają do nas, przywozi ze sobą własną na przykład kamizelkę asekuracyjną lub nawet różnego innego rodzaju środki do wzywania pomocy, na przykład personalną radiopławę EPIRB. Nie ma z tym najmniejszego problemu, ale trzeba wszystkie te urządzenia, szczególnie przez które na przykład satelitarnie, jak personalna radiopława EPIRB, satelitarnie przez satelitę moglibyście wzywać pomocy, trzeba je sternikowi pokazać.
Sternik musi zobaczyć, że one są sprawne. Sternik musi wiedzieć, że kamizelkę, którą przywiozłeś, że kamizelka, którą przywiozłeś, jest atestowana i będzie mogła być przez Ciebie użyta. Nasze kamizelki na pokładzie Genius Loci są kamizelkami asekuracyjno-ratunkowymi, mają w sobie pneumatyczne naboje, które są co dwa sezony serwisowane i wiemy, co Wam dajemy. Natomiast jeśli Wy sami coś chcecie użyć, coś własnego, nie ma z tym problemu, ale musimy zobaczyć, że to zadziała. Bardzo ważną kwestią jest jeszcze to, w co się spakować. Najlepiej miękkie torby. Podczas naszych rejsów masz co prawda całą kabinę na wyłączność dla siebie, ale sztywna torba dużo miejsca zajmuje. Jeśli nie masz miękkiej torby, nie kupuj jej specjalnie, przywieź rzeczy w sztywnej torbie, zostawisz sobie torbę w bagażniku samochodu lub u nas w magazynie w Marinie Kołobrzegu. Ale jeśli się da, miękka torba jest wskazana.